Podcast czy wideo podcast? Oto plusy i minusy nagrywania obu formatów. Podcastu, czyli samego audio, można słuchać wszędzie. W aucie, na spacerze, w pracy. Tworzy intymny klimat, jakbyś mówił prosto do słuchacza. Pobudza również wyobraźnię, bo nie narzucamy obrazu. Minusy to brak gestów, mimiki, większa szansa, że ktoś się rozproszy, ponieważ nic nie przykuwa jego wzroku. Videocast, czyli wideo plus audio. Ogromną zaletą jest to, że widzimy emocje. Możemy niejako nawiązać z odbiorcą kontakt wzrokowy, co buduje więź. Wideo ma większy potencjał wiralowy i lepiej się klika, ale na ogół generuje większe koszty i jest trudniejsze do konsumowania w biegu. A więc najprościej, jeżeli chcesz angażować i budować markę, wybierz videocast. Jeżeli natomiast chcesz, aby ludzie słuchali cię w drodze, wybierz podcast. A może oba formaty? Wideo podcast na YouTube, a dźwięk na platformę podcastową. Co wybierasz? Daj znać w komentarzu i pozostań blisko.